Witamy w salonie samochodów używanych TopAuto. Dziś prezentujemy auto nietuzinkowe, a mianowicie Mercedesa klasy C o oznaczeniu W dwieście pięć w wersji Cabrio. Mercedes klasy C reprezentuje klasę średnią, a co za tym idzie, możemy już oczekiwać standardów właśnie w tej klasie. W tym modelu Mercedes poszybował technologicznie, nie odstając swojej konkurencji. Jest on skierowany dla klientów poszukujących komfortu i prestiżu. Nasz egzemplarz do tej pory przejechał zaledwie siedemdziesiąt sześć tysięcy kilometrów, a wyposażony został w dwulitrowy silnik benzynowy o mocy stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych. Ponadto posiada fabryczną powłokę na całej karoserii. Samochód tylko na lato? Niekoniecznie. Dzięki systemom przeciwwiatrowym i ogrzewaniem okolic karku sprawdzi się nawet w chłodniejsze dni, a dach schować możemy w zaledwie dwadzieścia sekund. To wyjątkowy wybór dla osób poszukujących luksusowego cabrio o wymiarach coupé, który łączy nowoczesne technologie z nieporównywalnym komfortem i osiągami. Jeśli szukasz auta bezwypadkowego z potwierdzonym przebiegiem i gwarancją techniczną, zapraszamy do największego w regionie salonu samochodów używanych TopAuto.